Bardzo szybko teraz zapada ciemność. O, właśnie tamte panie słychać, jak tam nadają. A ja znalazłem grób pana Andrzeja Woyciechowskiego, poetę, dziennikarza, twórcę i szefa Radia Zet. Urodził się dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a zmarł dwudziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. I teraz uwaga! Poeta i dziennikarz, który stworzył, był współtwórcą Radia Zet. Czyli poeci też potrafią nie tylko w chmurach latać, ale tworzyć konkretne dzieła, które dzisiaj nadal funkcjonują. Oczywiście dziś to już jest korporacja. Kiedyś to było inne radio, bliżej ludzi, bliżej nas wszystkich. A dzisiaj tam jest po prostu już tylko i wyłącznie tylko reklama i nic więcej. I panie, które drą się w tej chwili, więc idę sobie stąd.